Twoja Kruszwica, Twoja historia, Twój portal.
Kruszwicy Dariusza Witczaka.
Szanowni Państwo, zbliża się godzina 12. Myślę, że nie ma co dłużej czekać. Dziękuję wszystkim za obecność. Kruszwica jak zawsze jest tam, gdzie trzeba. Moi drodzy, spróbujmy odliczać wszyscy do startu od 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start!
Gratulacje, dzięki za obecność, cześć.
Asia, nie wiem, czy nie Seba biegnie? Adam biegnie.
Ja pani to będę miał okazję.
Adam następny. Aha, tak. A za Adamem Seba?
Ale piąty byłeś tej.
Adam biegnie, robimy zdjęcie?
Dzięki bardzo. Bardzo proszę. Dzięki za obecność.
Wyłącz proszę. Teraz się zrobię od razu.
Brawo. Aha. Bardzo proszę. Dzięki za obecność i gratuluję. Medal proszę. Gratuluję. Zawieszam. Bardzo proszę. Dzięki za obecność. Proszę bardzo. O, cześć. Znowu mam szczęście kolegę samorządowca witać i dziękować. Bardzo proszę.
Cześć i chwała bohaterom! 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 Cześć i chwała!